Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym z Zazuga. Robię takiego vloga w sumie spontanicznie, bo jesteśmy tutaj za mną. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak spędzamy czas na kanale rodzinnym i tam Was odsyłam, bo vlogi pojawią się w odpowiednim momencie. Ale dzisiaj chcę nagrać taki jeden odcinek jednym tchem powiedziany, też przeczytany i mój komentarz, ponieważ nie jestem w stanie tego jakoś edytować, a nagrywam tego vloga swoim e, telefonem. Chcę Wam zademonstrować dzisiaj taki wpis, na który natrafiłem na twarzoksiążce, zwanej też Facebookiem, i myślę, że to jest ciekawe, co Wam tutaj przeczytam. Pierwszy klocek domina upadł. Władimir Putin rozpętał burzę, której żaden globalista nie jest w stanie powstrzymać. I o co tutaj chodzi? Rosja oficjalnie usunęła kartel bankowy Rothschildów ze swojego terytorium. To coś więcej niż wiadomości finansowe. To pierwszy poważny cios w serce nowego porządku świata. Nasze przyszłe pokolenia narodzą się wolne od łańcuchów Rothschildów na nadgarstkach i kostkach, grzmiał Putin przed rosyjskim parlamentem. To oświadczenie zwietrzyło, zniweczyło dekady cichego globalnego niewolnictwa. Przez ponad dwa stulecia Rothschildowie rządzili poprzez podbój gospodarczy, banki centralne, sztucznie wywoływane kryzysy i niewolę Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Ich strategia: załamanie gospodarek, oferowanie pomocy finansowej i żądanie całkowitej kontroli. Putin to dostrzegł i zniszczył. Wyprzedził ich, wypędził, przepraszam, ich e, oligarchiczne marionetki, skonfiskował aktywa i zdemontował ich wpływy od wewnątrz. Nietykalni właśnie zostali uderzeni i to mocno, największy cios. Dolaryzacja. To jest bardzo ciekawe. Putin rozpoczął pewną, pełną ofensywę przeciwko ulubionej broni Rothschildów, dolarowi amerykańskiemu, zastępując handel oparty na dolarze złotym, rublami i walutami wspierającymi, wspieranymi przez BRICS. Zneutralizował pętlę Międzynarodowego Funduszu Walutowego i przełamał monopol globalistów. Mówili, że upadniemy, ale jesteśmy silniejsi, bardziej wolni i nie klękamy już przed bankierami, oświadczył Putin. Nie chodzi tylko o Rosję, to globalny sygnał, ostrzeżenie, rewolucja w toku. Od Ameryki Łacińskiej po Afrykę świat obserwuje i przygotowuje się do powstania. Przesłanie Putina do elit. Nie jesteście właścicielami świata. Rothschildowie Zbudowali swoje imperium na kłamstwach, kradzieży i sztucznej zależności. Putin zdemaskował i zmiażdżył ich machinę. Koniec z tajnymi układami, koniec z kontrolowanymi przez Rothschildów aktywami wysysającymi z narodów wodę. To wojna ekonomiczna, duchowa, egzystencjalna. Rosja jest wolna. Rothschildowie się chwieją, a narody ziemi właśnie otrzymały mapę do wyzwolenia. No i myślę, że to jest naprawdę wyjątkowy wpis, który tutaj wam przeczytałem. Zobaczcie, jak to się dzieje, jak to postępuje, jak pewne rzeczy muszą gdzieś dojść do świadomości pewnych ludzi, żeby przeprowadzić jakieś zmiany, żeby te zmiany były właśnie takie zgodne z interesem jakiegoś narodu, zgodne z interesem Rosji, to co zrobił Władimir Putin. Wiele ludzi mi tutaj, że tak powiem, wypomina, że ja chwaliłem Władimira Putina, że mówię, że jest to polityk, który skupia się na dobru swojego kraju, że myśli właśnie o Rosji, że myśli, że właśnie rosyjski interes narodowy jest na pierwszym miejscu. To niektórzy tego po prostu nie potrafią zrozumieć. Ja wielokrotnie też powtarzałem, że my w Polsce mamy ogromny problem w społeczeństwie, który jest po prostu tak zakorzeniony już, że Polacy, słuchajcie, są bardzo antyrosyjscy. Polacy są najbardziej rusofobicznym narodem świata, jaki ja znam. I nie mogę po prostu już na to patrzeć, jak nam jest wtłaczana taka nienawiść do narodu rosyjskiego poprzez media, poprzez tych durnych polityków polskojęzycznych, którzy szukają wroga, którzy mówią oficjalnie o tym, że Rosja jest naszym wrogiem. Naprawdę? Dlaczego Rosja jest naszym wrogiem? Dlaczego my mamy w ogóle traktować Rosjan jako naszego wroga? Przecież my nie mamy żadnego konfliktu z Rosją. To, że polskojęzyczni politycy cały czas dążą do tego konfliktu, im się marzy ten konflikt, PiS zwłaszcza, czyli Prawo i Sprawiedliwość, oni by jakby mogli, to by już założyli, znaczy założyli bagnety na broń. <laughs> Oni by rzucili tylko hasło bagnet na broń i kazali Polakom iść tam, ginąć, przelewać krew. Czwórkami by szli żołnierze z Westerplatte, jak pisała nasza poetka. E, ale to nie tędy droga. Dlaczego my mamy właśnie pałać tą taką nienawiścią do Rosji? Powinniśmy żyć w pokoju ze wszystkimi narodami, również z Rosją. A jeżeli mają takiego przywódcę, który Jest bardzo radykalny w swoich działaniach. Trzeba by się też zastanowić, bo widzicie, ostatnio mieliśmy też przykład tego, jak Izrael, czyli państwo położone tam, gdzie chce, jak mówi doktor Szewko, zaatakowało suwerenny kraj, jakim jest Iran. I teraz myślicie też, że dlaczego tak się wszystko to potoczyło? To też było w interesie Stanów Zjednoczonych, żeby zaatakować właśnie Iran. Z tego względu, że Iran jest krajem, który jest wolny, który jest wolny od Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Iran nie rozlicza się w dolarze. Jakież to jest po prostu, jak to przeszkadza. Oni by chcieli mieć takie władze, żeby tam były w Iranie, żeby one i przystąpiły do tych funduszów walutowych, żeby się rozliczały w dolarze, bo to, tam mieszka mnóstwo ludzi, więc oni wiedzą, że mogliby na tym zarobić. Tam nie chodzi o wprowadzanie jakiejkolwiek demokracji. Tam to jest tylko, <laughs> to jest tylko po prostu powód, pretekst, żeby, żeby zniewolić kolejny kraj, żeby kolejny kraj był zależny od banków, żeby kolejny kraj był zależny e, właśnie od tych takich korporacji. Te korporacje, wszystkie te, jak to mawia Maciej Maciak i tu ma rację, to mają swój kapitał i ten kapitał jest powiązany z konkretnymi dużymi firmami, jak BlackRock, jak jakieś jeszcze inne. Za tym wszystkim stoją właśnie tacy ludzie jak Rothschildowie, tacy ludzie jak Soros, którzy sponsorują między innymi Rafała Trzaskowskiego i Platformistów, którzy prowadzą swoją politykę w Polsce. I my powinniśmy być wolni od tego, ale jak ja słyszę, że Rafał Trzaskowski w debacie prezydenckiej mówi, że on woli Sorosza od Orbana, no to, to o czym tutaj mówić? O czym tutaj, słuchajcie, mówić? To my mamy żyć w takim kraju, gdzie, gdzie właśnie mamy być yy, okłamywani i nasi politycy mają być sponsorowani przez tego rodzaju ludzi. Przecież to jest szaleństwo. To jest szaleństwo. Jeżeli yy, Rosji udaje się wyzwolić z tego, to ja bym sobie życzył, żeby nam też się udało, ale niestety ja wiem, że tak się nie stanie, bo ja wiem, że my mamy ludzi zależnych, polityków zależnych właśnie od korporacji, którzy są sponsorowani. Oni mają ogromny kapitał, który stoi za nimi, który podsyca ich, podlewa ich konewką z dolarami, żeby oni mogli realizować te prawa dla korporacji, żeby mogli robić tak, że Polakowi będzie się gorzej w Polsce żyło, a ktoś, kto jest z zagranicy, to będzie miał lepiej. I to jest przykre, to jest po prostu żałosne. Dopóki my się tych ludzi nie pozbędziemy, dopóki my nie zrobimy czegoś, żeby ci ludzie nie rządzili u nas w kraju, to nic się nie zmieni. Oni będą mówić złe rzeczy na temat Putina, nie powiedzą złej rzeczy na Netanyahu, który, Setanyahu powiem powiedzieć, który atakuje suwerenne kraje, wszystkie koło siebie, nie mają żadnego sąsiada Izrael, z którym by żyli dobrze, ale nie ma też krytyki, żeby ich krytykować, nie ma krytyki, że dzieją się takie straszne sceny w strefie Gazy i nikt po prostu z tym nic nie robi, pomoc nie dociera. Izrael zwala winę na O N Z, że O N Z nie wpuszcza pomocy, a przecież oni to wszystko blokują. Więc dla mnie to jest, to jest chora sytuacja jakaś i widzicie, jak to jest, bo uważana jest Rosja za jakiegoś takiego wroga świata, za to, że my powinniśmy wszyscy się chronić przed Rosją, że NATO powstało, żeby było przeciwko Rosji. A ja myślę, że lepszym sojuszem jest BRICS. Te właśnie kraje, które chcą się odłączyć od Stanów Zjednoczonych, e, które nie chcą prowadzić tej takiej podwła-, pod, jak coś tam mówi to słowo, takiej, takiej podwładczej pod-, polityki, że nie chcą być uzależnieni właśnie od tego wielkiego brata z Ameryki. I ja, ja też uważam, że powinniśmy od Ameryki uciekać jak najdalej. Ratuj się kto może. I otaczać się krajami takimi właśnie jak Rosja, która rzeczywiście coś chce zrobić, żeby zachować swoją suwerenność, żeby zachować po prostu swoje, swoje, swoją rosyjskość. Tak jak my powinniśmy zachować naszą polskość. No ale nie ma komu, nie ma z kim, z kim do ludzi, jak to się mówi. No z kim, jak my mamy takich polityków? Przecież to jest jakieś chore i żałosne. Nie wiem, jak to będzie. Znaczy, można się spodziewać, tak, bo człowiek się łudzi, człowiek chodzi do tego głosowania, to wszystko jest fałszowane, wszystkie te głosy to jest nieważne, to jest, to jest tylko taka prowizorka jedna wielka, o, tu wygrał Nawrocki, tu wygrał Trzaskowski. A kto wie, kto tak de facto wygrał. Oni sami sobie wybierają prezydenta, sami sobie wybierają partie. Muszą być też jakieś partie typu Konfederacja, żeby ludzie nie zwariowali od PiSu i P O. I muszą też tacy być, którzy mają sprawić jakieś wrażenie normalności, a oni są wszyscy tam nienormalni. Wszyscy mają po prostu jeden cel, tylko że muszą realizować to tak, żeby ludziom się coś wydawało i to jest żałosne. To jest żałosne, jak to, słuchajcie, wygląda. Czy to się zmieni? Ja śmiem wątpić. Jeżeli Rosja coś robi w tym kierunku, żeby było im lepiej, żeby Rosjanom się żyło lepiej, bo wszyscy tylko oceniają Rosję z, z perspektywy konfliktu z Ukrainą, Ale to też trzeba by chcieć wiedzieć, dlaczego to wszystko zaistniało, dlaczego to wszystko ma miejsce, a nie tylko podlewać Żeleńskiego dolarami, podlewać go kolejną pięćdziesiątą ósmą transzą, Starlinkami, jeszcze czymkolwiek innym. I to jest to żałosne. Jest to żałosne, w jakiej żyjemy po prostu rzeczywistości. Jeżeli Rosji faktycznie udaje się wyzwolić z panowania tych takich najgorszych ludzi, czyli ja to właśnie będę uważał najgorsze te rodziny za taką najgorszą, bo mówi się o mafiach, tak? Mafia to może być jakaś tam sycylijska, ale yy, właśnie najgorsze to są takie, to są jak takie chwasty, to są ci Rothschildowie, jak taki rak toczący się, Rothschildowie, Rockefellerowie, te Sorosze, te Bill Gatesy, to wszystko to jest po prostu najgorsze, co nam się mogło przytrafić. Najgorsze zło, jakie rządzi gdzieś tam z piątego, dziesiątego fotela, gdzie się nie ujawniają, oni śmieją się po prostu z tego, co się dzieje, jak sobie kupili kolejne rządy, kolejnych polityków, którzy robią, co tylko oni chcą. Robią, jak sobie zaplanują, robią po prostu wszystkie rzeczy wprowadzają, począwszy od, od wiecie czego, od tych czasów, kiedy byliśmy zamknięci w domach, gdzie <laughs> najgroźniejszym objawem był brak objawów. To już jest po prostu, jak to mówi Rafał Trzaskowski, w pale się nie mieści. No i w tym wszystkim działania Władimira Władimirowicza, oddzielanie się od tego wszystkiego i przejmowanie jakiejś suwerenności. Dlatego też może Ameryka tak się bać, że dolar traci na swojej wartości, że nie jest to już tak mocna waluta, że może coraz więcej krajów pójdzie za jakimś postępem i po prostu przestaną, może coś innego zrobią swojego, może wejdzie waluta BRICS-u, co bym sobie życzył. Ja bym sobie życzył, żeby Stany Zjednoczone znalazły po prostu swoje tak zwane miejsce w szeregu i przestały um, dewastować inne kraje, bo wszędzie, gdzie każ-, do każdego kraju, gdzie wejdzie U S A, to dewastuje każdy kraj. Zostają tylko zgliszcza tam, gdzie wejdzie Ameryka. I jeżeli coś miałoby się przydarzyć w Polsce i wejdą do nas Amerykanie, z Polski zostaną tak samo zgliszcza. Nic nie zostanie. Nic z nas nie zostanie. Będziemy po prostu kolejnym krajem gdzieś tam do odbudowy, gdzie w zamian za tą odbudowę oddamy wszystko, co mamy. Węgiel, surowce, ropę, gaz łupkowy, którego mamy po prostu na kilkaset lat i to wszystko przejmą Amerykanie. Nie mam co do tego żadnej wątpliwości. Tak to jest. Ostatnio na Bałtyku odkryli jakieś złoża ropy czy gazu. I co? I kto to będzie wydobywał? Już chcą położyć na to ręce kapitały zagraniczne. Byleby tylko tego nie robili Polacy. Także taka jest nasza rzeczywistość. Jeżeli jest jeden, który się temu potrafi sprzeciwić, a jest to Władimir Władimirowicz, to chwała mu po prostu za to. I tyle. I będę pochwalał tego rodzaju zachowania. Piszcie wasze komentarze, co uważacie. Nie sądziłem, że tego vloga tak z ręki nagram szesnaście minut, no ale się udało. Pozdrawiam was Zazuga. Pojawią się inne filmy wtedy, kiedy się miały pojawić. Subskrybujcie ten kanał Rafał Mora Vlog. Udostępniajcie te filmy, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. I życzę wam wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.